Siema miśki, tutaj Maverick. Dzisiaj po raz kolejny pogramy sobie w Middle-earth Shadow of Mordor, a właściwie wreszcie, bo kurwa już chyba ze 2 tygodnie czekałem na ten gameplay, a właściwie wyście czekali, ja też czekałem, aż sobie pogram, ale jakoś nie miałem ani chęci, ani kurde zdrowia na to. Widzę tam jakaś bestyjka, kurde ta wielka, łazi. Zobaczymy, co będziemy robić teraz. Może zrobimy to. Tak, zrobimy tego typa. 1100 metrów, czyli jest dosyć blisko. Mam nadzieję, żeście się stęsknili za tą grą, bo ja jak najbardziej. Zabijemy tego na wszelki wypadek. Dobra, leziemy, leziemy. Co będziemy musieli w tej misji zrobić? Aha, chyba pokonać tego, nie wiem, głównego kapitana, czy to generał, chuj wie co to jest. A, szmaciarz. No i kurde, zastąpić go tym swoim, nie? Więc ogólnie tak to wygląda. Muzyka, kurwa, taka dosyć niebezpieczna. Nie wiem dlaczego, przecież nic się nie dzieje tak naprawdę. No ale dobra, nie będę komentował na ten temat. I jeszcze 400 metrów. Bardzo szybko ten gościu biegnie. No, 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 no. Którym to było? E. A, dobra, E. Dobra, przejąłem tego. Czyli mam tutaj trzech, zajebiście. Jeszcze 250 metrów. Blisko. No. Ja to ogólnie staram się wszystkich przejmować, wiecie, żeby to jakoś było. Żebym nie musiał się ze wszystkimi tłuc później. Dobra, rozpocznij misję. Pokonaj przybocznych wodza, zanim podejmiesz walkę z samym.
He is too cautious to confront you directly. We must find a vantage from which to strike.
Kurwa, jeszcze 650 metrów muszę biec, żeby typa pokonać, bo muszę tam dobiec. Co za idiotyzm.
Feels like we haven't had a good battle in weeks. Maybe I should challenge someone to a
Co to jest ten taki teren zielony ten? Nie wiem dlaczego tutaj jest zielony ten. Ej, nie to! Kurde, czemu ja F naciskam? A, cały czas F naciskam pewnie dlatego, że kurde ostatnio grałem sobie cały czas Far Cry'a 4. A tam F to jest nożyk, nie?
Back to work then.
No, idź na górę, kurde.
Myślę, że załatwimy szybko tą misję. Mam nadzieję, że załatwimy szybko tą misję i że nie polegnę, bo to by była lipa totalna.
Look like him, but I don't mind.
Nie wiem, czemu ja kurwa włażę na górę. A, może dlatego. I znowu F nacisnąłem, no jasna cholera. Ups. Chyba lekko trzepnąłem tego swojego debil. Na cholerę stał na moim miejscu. Jezu, jeszcze na samą górę, kurwa, czuję się jak Assassin's Creed. Ten gościu, nie pamiętam jak on się nazywał, ten z Assassin's Creed'a. Dawno nie grałem, kurde. Co jeszcze wyżej? Dotarłem na miejsce. Czy on dotarł na miejsce? I jeszcze ma moich kapitanów przy sobie, o kurwa! No to powodzenia. Powodzenia. Dlaczego ja miałbym go stąd zabijać? Czekajcie, czy ja jestem w stanie? Nie, nie jestem w stanie. <laughs> Zdziwiony, kurwa. Chyba weźmiemy swoich kapitanów, żeby ze mną walczyli. Gdzie uciekasz? Ej, kurwa, chodź tutaj. Pierdolnięty. Ej, nie to chciałem. Oczywiście w nogę mu... Co, trafiłem mu w nogę i chuja z tego, nie? Biegnij! Dobra. A, nie mogę oczywiście na niego skoczyć. Durna pała. Ej, ej! Kurwa. Nie to. No, mogę? No, dawaj szybko! No i mnie pierdolną, wiedziałem, że mnie pierdolną. Nie tego, a właściwie tego. Szybciej. Durna pała. No, bij go, kurwa. Szybciej. Nie, no pierdolną mnie. Wiedziałem. Co za kurwa idiotyzm. No nie mogę i typa złapać po prostu. Łap go teraz, no. Teraz już mnie nie pierdolną. No chyba, że mnie rzucą kurwa tym jebaną siekierą. Jesteś mój. Wydaj rozkaz. No i teoretycznie to jest ten, tak? I on jest mój. Dobra, jakieś tam zamieszki. Weźmiemy zamieszki. I zrobimy tego prawdopodobnie. A, mogłem go oznaczyć, ale nieważne.
Dobra, ten jest mój. I co teraz? Jakiś nowy się odkrył. Te wszystkie są niebieskie. Nie wiem, dlaczego one są niebieskie. Widocznie muszę zrobić... Czy to główne zadanie to nie była żółte? Nie jestem pewien. Szybka podróż. Ile tam mi to zajęło? 6 minut. Kurwa, jestem szybki, zajebiście szybki. Dobra, i zrobimy to zadanie. Znaczy ono po opętaniu Marweny przez Sarumana Literiela. Kurwa, gdzie oni to piszą? Potrzebuję twojej pomocy w znalezieniu mikstury i wyleczeniu matki. Oczywiście, że pomogę panią wyleczyć. Czy jakby nie mogli jakichś normalnych imion, kurde ten.
It's for the well-being of the Queen.
Milady, this does not feel safe.
Attacking the camp would be ill-advised.
He's on our side. I have no choice, Talion. I need my mother's elixir.
Even the stranger says this is a fool's errand.
I know who she reminds you of, Talion. She is of this world. You are not.
Enough! We attack as planned.
I will take care of the orcs.
We could follow behind unseen.
We get the medicine and we leave.
The White Blizzard is taking its toll on the Queen.
Oczyść wszystkie trzy obszary, nie wywołując alarmu. O kurwa, nienawidzę takich misji.
Only in stealth can we clear a path so Lithariel and the men may find the elixir.
Nienawidzę takich misji po prostu.
Emotion fogs your way. Risk without reward is recklessness.
This medicine will clear the Queen's mind and lead to answers of your past.
Dobra, wiecie co, pójdziemy... O kurwa.
Then may truth justify our alliance.
Przejmiemy wszystkich. Zawsze to jest lepsze niż kurwa zabijać ich tak naprawdę.
The Rangers.
Bo oni są z nami wówczas. I nie burzą się, nie? I nie widać ciał, to jest najlepsze.
What's with all them stupid moves the Gravewalker does all at once? I'm not impressed. He looks like an elf with his arse on fire.
Gdzie ten gość jest? Kurwa, czemu ja... Co znaczy oczyść obszar? Kurwa, jak mam oczyścić obszar?
Says a patrol picked up some new tracks, but I don't know what's left.
W jaki sposób ja mam oczyścić obszar? Nie napisali tego.
It's big and it moves fast. Better keep on the lookout.
Mam oprócz tego dodatkowy ten naznaczyć uruków z ukrycia. No to się da zrobić, już dwóch zaznaczyłem. Wow, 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 wow. Gdzie mnie kurwa tutaj prawie zobaczył, widzieliście?
Stay out of my way!
Jeszcze trzech mi zostało chyba, tak? Tak. Ej, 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 nie! Kurwa, pierdolnięty, ja chciałem te strzały, a nie. Gdzie tutaj ten uruk mnie zobaczył? Jakiś kurwa strzelający ten chyba ty... A, no.
Ten nie powinien mnie widzieć do jasnej cholery. Szybciej.
We need a real fight so we can show the world we ain't mucking about.
Szybciej. Kurde. Czy to się nazywa oczyszczenie obszaru? <laughs> Ten wpadł, kurwa, w ognisko. I co, mam zabić tego typa? Tam ci spierdolili, a ja mam go zabić, tak? Zabić z ukrycia. Okej, zabijemy go. O kurwa, nie dało się zabić z ukrycia.
You! Not much to look at, are you?
Jakim cudem ma być kurwa niewykryty i zabić typa z ukrycia?
Wonder what's underneath.
Nie móc go zabijając, no po prostu... O kurwa. O kurwa. Oto szmata jebana. Spacja! Naciskam spację, debilu. Czy ja mogę go przejąć? Nie mogę. Oto chuj jebany. Koniec. <laughs>
They must know that she will risk everything to protect their queen.
Dobra, dobra.
She knows without the keystone, I shall fall.
Strasznie dużo strzał tutaj tych jest. Czyli jeszcze mamy dwa obszary do zaznaczenia. Czy ja mogę tędy przejść? Kurwa, nie mogę, no. Dobra, pójdźmy na górę tutaj. I zeskoczymy. O kurwa. O kurwa. To sobie poszedłem. No, w bok skacz, debilu. 200 metrów do tego. Oczywiście tutaj znowu nie będę mógł, kurwa, nikogo obudzić, powiedzmy. A tutaj będę mógł ich załatwić tym. Okej, spoko. I tym. A, nie, tam nikogo nie ma. Dawaj, Karagor, zajebuj ich. Czy ja mogę teraz, kurwa... Nie wiem. Zobaczymy.
Why stain our hands with Uruk blood when a Caragor can do it in our stead?
Dobra, idziemy na górę. <laughs> Idziemy na górę, nie zauważyli mnie nawet. Dobra, ten mnie nie zauważył, to jest lepsze dla mnie. Idź, idź, idź. Przejmę go właśnie. Tak, bierz go. Muszę na tego Karagora zaraz wskoczyć. No, jesteś mój. Co tam? Lewy przycisk, dobra. Dobra, tych dwóch jest moich.
Lithariel's drive is infectious.
Jeszcze mam jeden obszar, zajebiście.
I can see why men follow her conviction.
Gdzie ja mam teraz iść?
I know they're doing a good job. The war chief will come and show us what real strength
100 metrów, czyli zaraz pod spodem, kurwa. Stój. Jesteś mój. Jesteś mój. Oczywiście, że jesteś mój. Kurwa! Szybko. Dobra, ten mnie nie zauważył, to jest git. Tu obszar będę miał obczyszczony. Tylko pewnie mi ktoś tam zostanie, tak? Czy nie?
Did you find what you needed?
Yes. Take this to the Queen immediately.
I doubt any medicine of men will cure her queen.
Let's hope that it heals your mother.
We found this message. Orc leaders plan a gathering by the fishing village. We can prepare an ambush. I owe you a great thanks.
I'm glad to be of assistance.
We are lucky to have you.
These are not your people, Talion. Remember your wife and son.
Well, I mustn't keep you.
Yes. Every moment is precious.